System, który Państwo widzą po mojej lewej stronie, jest to nasza innowacyjna turbina powietrzna. Służy ona do dystrybucji ciepłego powietrza z obudowy kominkowej bądź też bezpośrednio z przewodu spalinowego. Nasze turbiny dostępne są w trzech różnych mocach: 350, 500 oraz 610 m3 na godzinę. Klient końcowy otrzymuje gotowy pakiet podłączeniowy, to znaczy turbinę, wymiennik ciepła, przewody elastyczne, anemostaty oraz krótce Y. Turbina jest wyposażona w elementy antywibracyjne oraz dodatkowo jest wygłuszona, co dodatkowo poprawia komfort samego użytkowania. Może być ona ustosowana nad naszą sypialną, czyli na miejscu najbardziej newralgicznym, jeżeli chodzi o hałas. Sam wymiennik może być instalowany zarówno na przewodzie spalinowym, jak i bezpośrednio z obudowy kominka. Możemy odebrać maksymalną ilość temperatury z naszego przewodu spalinowego i przekazać go przez ten właśnie adapter bezpośrednio do kanałów izolowanych, wygłuszonych w środku.